Siemka. Siemka, witam Was bardzo serdecznie. W związku z tym, że lubię sobie, <laughs> bo, bo mam broń i lubię sobie od czasu do czasu pojechać na strzelnicę, postrzelać, no to siłą rzeczy spotykam różnych ciekawych instruktorów na strzelnicy, którzy mają różne, e, różne ciekawe spojrzenia na, na pewne tematy taktyczne, strzeleckie, yy, no taktyczne i strzeleckie. No i ostatnio będąc na strzelnicy, właśnie słuchajcie, posłuchałem, jak jeden, jeden z instruktorów, jeden z instruktorów mówi o tym, aby liczyć amunicję, że liczenie amunicji podczas strzelania jest, jest bardzo ważne. No i słucham go tak dalej. I on mówi, no strzelamy, prowadzimy ten ogień, prowadzimy ten ogień, wystrzeliliśmy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą, dziesiątą. No i wprowadziliśmy nabój ostatnią, ostatnią kulkę do komory. W tym momencie powinniśmy wymienić magazynek. No powiem Wam szczekawie, nigdy, nigdy nie byłem uczony i nigdy nie liczyłem amunicji, bo zawsze, mówię, zawsze były, były ważniejsze rzeczy do wykonania, a powiem Wam szczerze, że jedyne na co liczyłem, jak już zaczęło się strzelanina, to że będę miał szczęście. I tyle. I mogłem tylko na tyle liczyć, a liczenie amunicji, nie wiem, bez sensu totalnie. Ale to chyba tak właśnie, <clears throat> tak to jest właśnie na tych teraz, tak jak mówiłem, tam, na tych, na tych kursach weekendowych instruktorów taktycznych. No to jest, powiem Wam, tragedia, to jest tragiczne, że na takie coś zwraca się uwagę. Liczymy amunicję po to, żeby, właśnie, po to, żeby, bo w momencie jak wystrzelimy ostatnią kulkę, zamek zostanie w tylnym, w tylnym położeniu i jednym z argumentów dla tego pana było to, że karabinek nam się brudzi. Zajebisty argument, powiem szczerze. Karabinek i tak się pobrudzi, i tak się pobrudzi. To jest po prostu dla mnie niezrozumiałe. Nie mogę w to uwierzyć do tej pory. No, trauma, może traumy nie mam, <laughs> tak? Ale to był argument dla niego, że zamek zostaje w tylnym położeniu i zanim wymienimy, to nam wyleci tutaj kupa kurzu. A poza tym mamy jakieś dodatkowe ruchy, które musimy wykonać, czyli no, uderzyć w zwalniacz zamka i tak dalej. To dla niego było najważniejszym argumentem. Ok.
Nieważne, nie wiem, jak będzie miał zacięcie przy okazji, przy okazji strzelania, nie wiem, przy, ma trzydzieści sztuk w magazynku, będzie miał zacięcie przy dziesiątym, będzie musiał usunąć to zacięcie, yy, czyli jedną kulkę wyrzucić, yy, drugą wprowadzić i on będzie cały czas to liczył. Czy będzie miał double fita, gdzie dwie musi wyrzucić. I teraz trzydzieści, double fit, dwie kulki wyleciały, jedną wprowadziłem. Wyższa matematyka, słuchajcie, i podczas, <laughs> podczas działania, podczas strzelania w działaniu, yy, to człowiek myśli nie o, znaczy myśli tak o karabinku, żeby się nie zaciął, ale myśli o tym, co się dzieje tam z przodu, o tej przestrzeni roboczej z przodu, która jest dla niego. A to strzelasz, strzelasz, im więcej amunicji wystrzelasz, tym będziesz wiedział, kiedy wystrzeliłeś ostatnią, ostatnią kulkę. kulkę. Ja rozumiem, że no, cywil może mieć problem z wystrzelaniem y, te, takiej ilości amunicji, jak, jak ja sobie wystrzelałem, czy jak moi koledzy, ale, ale nie uczmy głupot. Strzelamy i karabinek nam nie strzela, po to mamy broń zapasową, po to jesteśmy nauczeni tego, w jaki sposób przywrócić czy karabinek, czy broń zapasową do stanu używalności, żeby skoncentrować się na walce, a nie na liczeniu amunicji. Liczenie amunicji, pamiętajcie, a jak będziecie liczyć na amunicję, najprawdopodobniej będziecie mieli szczęście. Liczcie bardziej na szczęście niż na, na liczenie amunicji. Także pozdrawiam. Jeszcze Wam poopowiadam o kilku ciekawostkach, <laughs> bo naprawdę warto nieraz stać i posłuchać z boku e, tych ciekawych, ciekawych, jak to się mówi, e, ciekawych e, pogawędek e, instruktorów, weekendowych instruktorów e, po kursach taktycznych. To jest, to jest taktycznych czy strzeleckich? Strzelecko-taktycznych. To jest bezcenne. Także jeszcze mam dla Was kilka rarytasów. Trzymajcie się, pozdrawiam. Heja, z żołnierskim pozdrowieniem, e, z cywilnym pozdrowieniem zima. Heja. <laughs> A, zapraszam, przy okazji zapraszam na treningi. To, yy, a szczególnie zapraszam tych właśnie, którzy liczą amunicję. Zrobię im taki, taki, taki tor, że i sprawdzimy to, to ich liczenie amunicji, bo jestem bardzo ciekawy, czy są w stanie wyliczyć amunicję kiedy, co i jak, nie? W momencie, jak będzie rozpierducha porządna i będą musieli zwrócić uwagę na coś ważniejszego niż, niż co się dzieje z magazynkiem, z amunicją w magazynku. <laughs> Trzymajcie się, heja. No, ten gościu zrobił mi dzień. Trzymajcie się, heja, na razie. Pozdrawiam.